On śmiesznie wygląda, jak jakiś krasnal.
Baba.
Baba, baba. Bo odwrócił głowę.
Filipczyk jest taki jeden tylko starszy.
No, Filipczyk jest senior. A reszta to są junior.
Ty z jakiej racji Filipczyk na łyżku biega?
On jest zły, już prawie.
No on już zameldowany jest u Moniki, no to gdzie mam? Gdzie mam? Gdzie ma biegać?
Śrobaszek.
Monika już mu dała meldunek. Już na zapowiedzi nie słyszałeś?
Nie, dzisiaj było?
No, dzisiaj było.
Nie byłeś w kościele?
Nie.
No to weź, proszę cię.
No widzisz, przegapiłeś.
A kiedy były zaręczyny?
Jak mogłeś?
A ty nie pamiętasz już nawet. Taka pijana byłaś.
Taka pijana byłaś. Widzisz, jaki, widzisz, jaki ma sygnał od dana?
Zaprosiłaś mnie nawet. Zobacz, faktycznie.
Co, ładny?
Śląski sygnał.
Z odpustów.
Tak, odpustu.
Żarta. Cicho teraz. Teraz cicho.
Patrz jak biegną.
No ale
Do startu! Gotów! Start!
Ja nie rozumiem, idziesz kręcałem to? A co robi Hania? Czemu nic nie robi?
Pierdolę.
Czemu, czemu nic nie odpaliła? Ja odpaliła!